Ja jestem bardzo mocną orędowniczką tego, aby części ciała intymne nazywać zgodnie z tym, jak się nazywają. Nie panikować i nie reagować nadmiernie. Spotykam się z dorosłymi, którzy mają problem, żeby wprost nazwać narządy rodne albo żeby wprost mówili o seksie. Więc jeżeli my w takiej przestrzeni dorosły-dorosły mamy z tym kłopot i sobie tego nie przetrenujemy, to ten kłopot również się pojawi w komunikacji z młodszymi. Są takie mm, praktyki w przedszkolach, że panie pytają na przykład, w jaki sposób chciałabyś, czy chciałbyś się ze mną przywitać.
Mhm.
Czy powiedzieć dzień dobry, czy przybić piątkę, czy się przytulić.
Się przytulić, tak.
Zdarza się też często, że przychodzi dziecko i mówi: Kasia Basia mi coś robi, tak? Czy Wojtek.
Mhm.
I tutaj mamy już sytuację rówieśniczą.
Mhm.
I to jest chyba większa przestrzeń do, do działania ym, dla nauczyciela.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci. Witajcie w studiu EduAkcji. Moim i waszym gościem jest Aleksandra Miklaszewska, seksuolog, psycholog pracująca z dziećmi i młodzieżą oraz ekspertka EduAkcji.
Witam.
Cześć Olu. Porozmawiamy teraz o y, ciele, ale w sumie o takiej y, relacji z ciałem i tego, w jaki sposób możemy y, rozmawiać o naszym ciele, o naszej seksualności z najmłodszymi, na których mamy wpływ jako nauczyciele, czyli z przedszkolakami.
Mhm. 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 Chodzi ci o to, w jaki sposób y, wprowadzić edukację w przedszkolu dotyczącą rozwoju psychoseksualnego dzieci?
Nie. Porozmawiamy o tym w taki bardzo mm, znormalizowany sposób, czyli porozmawiamy o tym, jakie komunikaty i w ogóle dlaczego warto o tym mówić, ale nie układając tego w taką formę edukacji seksualnej.
Mhm. Mhm. Okej.
Takim, skupimy się na takim życiu.
Mhm. Takim ży- życiu przedszkolaka.
Tak. I zaczniemy od takiego pytania, dlaczego już w przedszkolu warto rozmawiać, i to już jest sama w sobie pytanie, zawiera tezę.
Mhm.
Dlaczego w przedszkolu warto rozmawiać z dziećmi o ciele, intymności i granicach?
Wiesz co, ja to sobie myślę, że warto rozmawiać nawet wcześniej, bo y, to nie jest tak, że seksualność człowieka rozpoczyna się w momencie przekroczenia progu przedszkola.
Mhm.
Nasza seksualność trwa, no można nawet powiedzieć, że od poczęcia. I y, to, w jaki sposób traktujemy ciało noworodka, też ma wpływ na to, jak później on funkcjonuje w wieku przedszkolnym. Natomiast to już jest rola raczej rodziców, w jaki sposób przyjmują cielesność dziecka, w jaki sposób jest traktowana nagość w domu, czy dzieci są zawstydzane, czy mają taką wolność i swobodę biegania na przykład nago, poznawania swojego ciała, dotykania równej, również części intymnych.
Mhm.
To jest taka baza. Od tego, od tego właściwie zaczyna się ten kontakt z ciałem już noworodka.
Mhm.
Więc do przedszkola przychodzą nam już dzieciaki, które mają w jakiś sposób zbudowaną relację ze swoim ciałem. No i najczęściej ta relacja ze swoim ciałem jest zbudowana no, przez rodziców. Więc będziemy mieć dzieciaki na różnym etapie otwartości i jakby takiej um, chęci poznawania swojego ciała, bo jeżeli ta ciekawość była już wcześniej zaspokojona i jest ona normalizowana w środowisku domowym, to w przedszkolu też ona będzie znormalizowana. Natomiast y, rola nauczycieli, to, to jakby tak był wstęp, natomiast rola nasza nauczycieli w przedszkolu to myślę, żeby po pierwsze odpowiadać na pytania dzieci wprost, bo dzieci są ciekawe i to fantastyczne, bo chcą um, swoją ciekawość poznawczą zaspokajać, są ciekawe w ogóle otaczającego świata, a ciało jest zawsze z nami, więc ta ciekawość jest bardzo naturalna.
Mhm.
Oglądają siebie nawzajem, porównują siebie, ktoś jest wyższy, ktoś jest niższy, ale kto, ktoś też ma genitalia takie, ktoś ma inne. I to myślę, że pierwszym takim najważniejszym, najważniejszą rolą i zadaniem nas nauczycieli jest nie panikować i nie reagować nadmiernie.
Mhm.
Czyli odpowiadać na pytania dzieci dotyczące ich ciał w sposób tak samo naturalny, jakbyśmy odpowiedzieli, czym się charakteryzują pory roku.
Mhm.
Na przykład, czyli mówimy to dokładnie takim samym tonem, z takim, z taką samą empatią, z takim samym...
Nie unikamy tematu.
Nie unikamy tematu, traktujemy ten temat jako naturalny, nie ganimy dzieci, tak, nie, no ten wstyd tutaj się pojawia, tak, bardzo mocno, ponieważ my często tacy spanikowani, tak jak dziecko na przykład, nie wiem, próbuje manipulować przy swoich genitaliach, to mówimy nie rusz, nie, nie rób tego, tak, albo ręce na kołdrę, no i to bardzo...
Czy ja rozumiem, że przez nasze y, zachowanie zawstydzamy dzieci w tym obszarze, ale nasze zachowanie z czego wynika, jeśli tak reagujemy?
Tak.
Z lęku?
Wiesz co, najczęściej chyba z lęku, to jest ta emocja, która towarzyszy w ogóle nie tylko nauczycielom, ale w ogóle e, myślę całemu społeczeństwu, jeżeli mówimy o seksualności. E, Ja się nie dziwię temu i ten lęk ma pewne uzasadnienie, dlatego że z no, seksualnością człowieka też związane są pewne niebezpieczeństwa, na przykład nadużycia na tle seksualnym. Więc my często w obawie y, czy z chęci zapobiegania pewnym trudnym zjawiskom staramy się ich unikać.
Mhm.
Natomiast no, to nie jest dobra droga, bo tylko jeżeli my nie będziemy rozmawiać wprost o seksualności z dzieckiem i dziecka odpowiednio też nie wyedukujemy, no to ono nam nie zaznaczy, jeżeli będzie coś się działo złego, tak? Kiedy na przykład ktoś te granice rzeczywiście będzie, e, będzie przekraczał. Więc ta naturalność i ten spokój jest takim dobrym, myślę, kluczem i drogowskazem do tego, do prowadzenia e, rozmowy z dzieciakami.
Zatem odpowiedzmy sobie na pierwsze pytanie, jak już rozmawiamy z dziećmi i pytanie, które często pada. Jakie znaczenie ma nazywanie części ciała, również intymnych? Bo tutaj mówimy w ogóle o ciele, bo mamy też i dzieci przy kości, i bardzo chude, i one też się różnią od pozostałych być może w, w grupie przedszkolnej.
Pewnie. Mhm. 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 Tak.
Ale jak nazywać te części ciała, y, intymne części ciała y, po imieniu, bez wstydu? I czy to jest dobry kierunek w ogóle?
No, oczywiście, że to jest dobry kierunek.
Bo często to tak, mówiąc, trochę upupiamy, prawda?
Tak, my upupiamy albo infantylizujemy, albo nadajemy jakieś y, często y, takie spożywcze, na przykład tak, nie wiem, brzoskwinka, paróweczka.
Mhm.
Y, to wprowadza tylko chaos. Dziecko powinno mieć rzetelną wiedzę. Brzoskwinia jest owocem, tak? Parówka jest też produktem spożywczym, który możemy zjeść na śniadanie czy kolację, a nie jest częścią intymną. Więc ja jestem bardzo mocną orędowniczką tego, aby części ciała intymne nazywać zgodnie z tym, jak się nazywają. E, czyli mówimy o penisie, mówimy o pochwie i w takim samym tonie, jakbyśmy nazwali łokieć, kolano, barki, głowę, brzuch.
Mhm.
Z takim zaznaczeniem, że są to części intymne, których nikt nie powinien dotykać, na przykład bez twojej zgody. Są to, jeżeli mówimy w ogóle o małych dzieciach, to mówimy, że tylko mama, osoba zaufana, lekarz, tak, to są te osoby, które w bezpieczny sposób mogą na przykład dokonywać czynności higienicznych. Jeżeli będzie robił to kto inny, to mów o tym. Więc rozmawiamy absolutnie wprost. To jest jedyna droga do normalizacji i do, do tego, aby dzieci też wprost później komunikowały, jeżeli coś złego się dzieje. A dzie- bo wiedzą, że coś jest w tym złego, ale ja mówię nawet o takich sytuacjach, nie wiem, na przykład infekcja, tak, yy, narządów rodnych, no jakieś, nie wiem, otarcia, cokolwiek, co w ogóle nie, nie musi mieć koniecznie związku z nadużyciem seksualnym, tylko w ogóle z komunikacją tego, że coś mi dolega.
Bo wiedzą, że coś jest w tym złego, prawda? Mhm. Mhm.
Więc jeżeli dziecko ma taką wiedzę, to wtedy w, w jasny sposób, sposób nam to zakomunikuje, no i rodzic czy nauczyciel może adekwatnie zareagować do tego, co się dzieje. Więc no nie brzoskwinki, tak, nie paróweczki, tylko pochwa i penis.
Mhm.
Jądra.
I wtedy y, najprościej w świecie rozumiem, że odpowiadając tak wprost, e, ściągamy z dzieci pewnego rodzaju wstyd mówienia o tych rzeczach.
Hmm? Ściągamy wstyd, tak. Wiesz, ja mogę tutaj podać taką sytuację z mojego własnego życia, kiedy byłam u koleżanki. Rozmawiałyśmy sobie na jakieś tam swoje własne tematy i córka biegała wokół nas i podbiega do mnie w pewnym momencie i mówi: ciocia, a wiesz, że ja mam cipkę?
Mhm.
A ja mówię, no tak, wiem. Ona, aha, i odbiegła dalej. Jakby ta odpowiedź jej wystarczyła.
Że wiesz, że ma.
Że wiem, że ma, tak?
Tyle.
Tyle. E, równie dobrze mogłaby do mnie podbiec i powiedzieć, zobacz, jakiego mam kucyka pony. Ja bym powiedziała, no tak, rzeczywiście jest to kucyk pony. Jakby na tym samym e, tonie głosu, z takim samym zaangażowaniem. No i jest to jasny komunikat też niewerbalny, że nie dzieje się nic złego, że to nie jest tabu, że mogę o tym rozmawiać, że
Ale jednocześnie ta twoja koleżanka mogłaby zganić swoją córkę i powiedzieć, nie mówimy się o takich rzeczach, co ty za słowa używasz, nie?
tak, nie, dokładnie, mhm, tak, mhm.
I wtedy jesteśmy na prostej drodze do tego, żeby to dziecko...
Nie zrobiła, ukrywało, jeżeli będzie się działo coś złego.
Mhm.
Nie zrobiła tego, tak, uśmiechnęła się, ja się uśmiechnęłam również do niej, pobiegła dalej i wróciła do swoich y, zabaw, a my wróciłyśmy do swojego tematu, jakby nikt więcej nie roztrząsał. Ciekawość dziecka została zaspokojona.
Szukasz nowych pomysłów na inspirujące zajęcia w przedszkolu? Chcesz doskonalić swój warsztat pracy? Poznaj szkolenie online EduAkcji. Metoda Bati Strauss, integracja sensoryczna, kodowanie na dywanie, zabawy paluszkowe, specjalne potrzeby edukacyjne i wiele inspiracji do zajęć z dziećmi. Wszystko w jednym miejscu, na jednej platformie online. Uczysz się tak, jak lubisz, kiedy chcesz i gdzie chcesz. Dołącz z całą radą pedagogiczną. Jak zatem nauczyciele może rozmawiać z dziećmi o tym, że ich ciało należy tylko do nich i mają prawo mówić nie? Bo to wcale nie jest takie oczywiste, prawda?
Wiesz, ja myślę, że w ogóle e, oddzielanie tutaj roli nauczyciela od roli, roli rodzica jest dosyć sztuczne i nie wyobrażam sobie, aby takie tematy jakby poruszać bez porozumienia z rodzicami. Myślę, że ta współpraca jest tutaj kluczowa.
Mhm.
E, No chyba prosta edukacja, tak? Na, na, na etapie przedszkola, pokazanie na przykład dzieciom, nie wiem, obrazka czy planszy z różnymi miejscami. Ja na przykład tak robię, że zaznaczam na planszy, pytam dzieci, um, jakie są części ciała, które każdy może dotknąć, tak? I okazuje się, że każdy ma inne, bo dla niektórych na przykład jest okej, jeżeli ktoś mnie dotknie w ramię, dla kogoś innego już nie, ale na pewno są takie, które dotykać się nie może nikt, prawda?
Mhm.
I zaznaczamy to na planszy i, i nazywamy w, w, w jasny, otwarty sposób. To taki pierwszy krok, żeby dzieci sobie to unaoczniły i wtedy one też mówią, no tak, rzeczywiście, tak, bo jak ja idę do toalety, to idzie ze mną tylko mama, prawda?
Mhm.
Um, a na przykład i, i też jakby edukujemy, że są takie miejsca, gdzie te części ciała należy zakrywać, to są miejsca publiczne yy, i dlaczego na przykład w domu mogę sobie biegać nago, a w przedszkolu już nie, prawda? Bo to są takie części ciała, które są e, bardzo delikatne, jakby ich wygląd i, i, i dotyk, tak, jest zachowany tylko do, dla najbliższego grona bliskich.
Mhm.
No i od tego trzeba by było zacząć. Dzieciaki bardzo w to w ogóle wchodzą w sposób naturalny, bardzo łatwo to łapią, jeśli widzą nasz spokój.
No właśnie chciałem powiedzieć, że łapią to. Mhm.
Jeśli widzą nasz spokój, bo jeżeli Dziecko podbiegnie i pani zareaguje nerwowo, zepnie się nawet, nawet z takiego poziomu komunikacji niewerbalnej, tylko już będzie, to dziecko to, jak ja to mówię, dzieci chłoną emocje jak gąbka i odbijają jak w lustrze, tak, te emocje.
Mhm. Nie zawsze słowa, a to w jaki sposób się zachowujemy i co mówi nasze ciało.
Tak, tak. Mhm. To prawda. Dlatego zachęcam też nauczycieli do trenowania, po prostu nazywania.
Mhm.
Spotykam się z dorosłymi, którzy mają problem, żeby wprost nazwać, żeby oni sami, jak w gronie dorosłych, nazwali wprost narządy rodne, albo żeby wprost mówili o seksie. Więc jeżeli my w takiej przestrzeni dorosły-dorosły mamy z tym kłopot i sobie tego nie przetrenujemy, to ten kłopot również się pojawi w komunikacji z młodszymi.
E, a i rozumiem, że też, y, dobrą praktyką byłoby, wyciągając taką esencję z tego, co mówisz, że, y, bo to jedna rzecz w szczególności zwróciła moją uwagę, że możemy mówić dzieciom przecież, że mogą, y, powiedzieć swojemu koledze, swojej koleżance, że nie chcą, żeby on ich dotykał, albo żeby dzieci nauczyć, że mogą zapytać się, czy mogę cię przytulić, tak?
Czy mogę cię przytulić? Tak, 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 oczywiście. I, i wiesz, i tutaj nie mówimy tylko...
A nie, że bierzemy to jak swoją własność, tak?
Oczywiście. W ogóle nauka dziecka że, że, takiej odrębności, że mam prawo do tego, że, że jednego dnia mam na to ochotę, a drugiego nie, bo to też tak może być, że jest dzień, kiedy mam ochotę na tulaski i w ogóle na taką bliskość fizyczną, a jest taki dzień, kiedy sobie tego nie życzę. Ym, I nie, jakby chyba bym tego nie kotwiczyła tylko z aspektem seksualności, tylko w ogóle z taką um, cielesnością globalnie naszą.
Mhm.
Są dzieci, które są na przykład nadwrażliwe na dotyk z zupełnie innych przyczyn, tak?
Mhm.
Nie lubią tego. Um, I te granice powinny być utrzymywane. To jest też taka przestrzeń do, do edukowania grup, że pytajmy, tak, czy, czy na, na przykład ktoś jest smutny, czasem się słyszy, a podejdź, przytul ją, tak?
Mhm.
Pani mówi to w dobrej woli.
Mhm.
Natomiast to dziecko wcale nie musi mieć takiej potrzeby, więc warto zapytać, czy mogę, czy chcesz. Um, Ale też uczyć. Są takie mm, praktyki w przedszkolach, że panie pytają na przykład, w jaki sposób chciałabyś, czy chciałabyś się ze mną przywitać.
Mhm.
Czy powiedzieć dzień dobry, czy przybić piątkę, czy się przytulić.
Się przytulić, tak.
Um, I to już dzieci, jakby to jest pierwszy sygnał do tego, że mam prawo wyboru i mam prawo powiedzieć, że nie, że dzisiaj dzień dobry jest dla mnie wystarczające.
Mhm.
Um, Takie niewielkie ruchy myślę, że, że dobrze później procentują.
Mamy sytuację, w której ktoś, e, przekracza jednak dziecięce granice cielesności. Jeśli dziecko już wie, że, y, coś buduje jego krępację, w-, zawstydza i chce poruszyć ten temat, albo przychodzi do nas i mówi, że nie wiem, mówiąc zupełnie stereotypowo, jakiś dorosły, nie będący rodzicem, dotykał go w taki sposób, że się wstydził.
Mhm.
W jaki sposób możemy jako dorośli, y, w szczególności nauczyciele, bo na tym się skupiajmy, y, zareagować?
Mhm.
To jest sytuacja, w której nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie współpracowali z rodzicami, dlatego że jeżeli mówimy...
Mhm. Ja przepraszam, ci wejdę w słowo. Ja wiem, że to jest jakby istotne, ale jakby mi chodzi o tą sytuację, że stoimy przed tym dzieckiem i ono nam to mówi.
Hmm? Bo tak, tylko wiesz, yy, jeżeli doszło do nadużycia na tle seksualnym, bo rozumiem, że tutaj też gdzieś to masz yy, na myśli, to rozpytywanie dziecka w tym kierunku no, jest daleko nieetyczne, dlatego że jeżeli nie jest to specjalista, tak, seksuolog czy, nie wiem, psychotraumatolog, no może to powodować u niego właściwie tylko przeżywanie tych trudnych emocji po raz kolejny.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc y, byłabym tutaj bardzo ostrożna, powiedziałabym, przyjęłabym tę informację, powiedziałabym, że to świetnie, że mówisz. Um, i w sposób bardzo delikatny y, dowiedziała się o okoliczności. Natomiast co, gdzie, kiedy, jak, w jakim miejscu, kto to zrobił, takie przepytywanie, które powiedzmy może być skojarzone z, nie wiem, przesłuchiwaniem, tak, na posterunku policji, no właściwie może spowodować tylko negatywny efekt. Albo zamknięcie się dziecka, albo poczucie, obwinienie jego, znaczy dziecko może mieć poczucie, że jest sprawcą tego, że ono zrobiło coś w niewłaściwy sposób i teraz ciocia w przedszkolu się martwi, mnie przepytuje, tak, albo jest na mnie zła.
Mhm.
Więc tutaj ta delikatność i takie podążanie za yy, chyba jest jedynym kluczem. Yy, więc jeżeli dziecko coś tak, takiego sygnalizuje, to bym powie, podziękowała za zaufanie, powiedziała, wzmocniłabym, to świetnie, że mówisz, tak, to jest dla mnie bardzo ważne, co mogę jeszcze dla ciebie w tym kierunku zrobić, ale skontaktowałabym się najzwyczajniej w świecie z opiekunem prawnym dziecka, bo jeżeli doszło rzeczywiście do takiego nadużycia bardzo poważnego, no to tutaj jest określona procedura. Ja myślę, że to już nawet nie jest przestrzeń na, na naszą dzisiejszą rozmowę, bo to są już kroki mocno specjalistyczne.
Mhm. Jasne.
Natomiast też, bo tutaj powiedziałeś, kiedy przychodzi dziecko i mówi, że ktoś dorosły mi coś robi, tak? To, to, to się oczywiście może zdarzyć, ale myślę, że zdarza się też często, że przychodzi dziecko i mówi, Kasia Basia mi coś robi, tak? Czy Wojtek.
Mhm.
I tutaj mamy już sytuację rówieśniczą.
Mhm.
I to jest chyba większa przestrzeń do, do działania ym, dla nauczyciela w, w grupie przedszkolnej. Y, ważne jest to, aby wtedy nie wyłapywać tego Jasia, który przekroczył tę granicę i nie machać palcem, mówić, że to jest złe, tylko na przykład zrobić jakieś, nie wiem, zajęcia dla całej grupy, porozmawiać ogólnie, albo nie wyciągać tego Jasia i nie mówić przeproś ją teraz, tak?
Mhm.
Też zapytać tego Jasia, dlaczego tak zrobił, tak? Co się takiego wydarzyło. Um, No w, w ten sposób, tak, żeby ani nie stygmatyzować osoby, która zgłasza ten problem, ani nie stygmatyzować dziecka, które ewentualnie ym, przekroczyło granicę, bo nadal rozmawiamy o dzieciach, tak? Tutaj nie ma mowy o sprawstwie takim, tak?
Mhm. Tak.
Yy, I to należy mieć yy, na uwadze. To, to chyba, chyba jest taka częstsza sytuacja, mam wrażenie, dla nas, dla nauczycieli.
Co powie- Ale korci mnie, żeby zapytać jeszcze o jedną rzecz.
Hmm?
Jakie sygnały są takie ewidentne, o ile w ogóle takie są, które wskazują na to, że dziecko doświadcza przemocy seksualnej, e, od dorosłego, e, ale nie mówi nam o tym?
Mhm. Mhm.
E, i co powinno w szczególności nas zaniepokoić?
Jeżeli dziecko na przykład y, zachowuje się w sposób nieadekwatny do swojego wieku rozwojowego i metrykalnego, mówię o aspekcie seksualności, dzieci kilkuletnie e, mają określoną wiedzę na ten temat i y, nie posiadają wiedzy najczęściej o tym, w jaki sposób dochodzi do aktu seksualnego. Jeżeli dzieci na przykład, nie wiem, o, wprost o tym opowiadają, że ktoś, nie wiem, wkładał jakieś przedmioty w, w, w części intymne, nie wiem, pojawiają się jakieś rysunki albo w spontanicznej nawet zabawie, tak, na przykład um, symulują jakieś ruchy kopulacyjne. Oczywiście ja bym też nie panikowała, bo to może być jakby podłoże zupełnie inne.
Mhm.
No ale jeżeli dzieci się w ten sposób zachowują, no to warto, warto ten temat eksplorować, dowiedzieć się, czy czegoś więcej się tutaj, czy coś więcej złego się nie wydarzyło. Ale też takie rzeczy jak, no nie wiem, obserwowanie bielizny, czy nie ma na przykład krwi na bielizny, na bieliźnie, co może być dowodem na to, że doszło, doszło do jakichś uszkodzeń mechanicznych narządów płciowych.
Mhm.
No to, to jakby tak. Warto, żeby nauczyciele przedszkolni mieli po prostu wiedzę, tak, na jakim etapie rozwoju trzy, cztero, pięcio, sześciolatka powinna być wiedza dotycząca rozwoju psychoseksualnego. Jeżeli ta wiedza jest zbyt duża, albo jest ona na przykład, nie wiem, zwulgaryzowana, jakoś czujemy pewną nieadekwatność w tym i widzimy, że to no, nie wynika z jakiejś tam ciekawości, tylko, tylko rzeczywiście jest ona um, no, no, no po prostu bardzo duża, tak, niepokojąca, to wtedy na pewno trzeba reagować i działać.
Mhm. Jeszcze jeden wątek w tym wszystkim, o czym chciałbym poruszyć. Co zrobić, jeśli rodzic ma opory przed poruszaniem tematu ciała i intymności? Żeby zgłasza się i mówi, wie pani co, no nie pasuje mi to, że pani tak e, mówi naszym dzieciom, mojemu dziecku, e, że tutaj jest penis, a...
Mhm. Wiesz, rodzic ma prawo mieć wątpliwości co do każdej z jakby, każdego aspektu traktowania swojego dziecka. Natomiast y, chciałabym, aby wiedza dotycząca rozwoju psychoseksualnego była znormalizowana i tak przekazujemy wiedzę na temat otaczającego świata i rodzic zakłada, że jesteśmy specjalistami w tym zakresie, oddaje nam z zaufaniem swoje dziecko na, na kilka godzin, powierza nam je. To myślę, że warto byłoby podkreślić, że jesteśmy specjalistami w ogóle w rozwoju dziecka, w tym również rozwoju psychoseksualnego i że ta wiedza jest normatywna i że dziecko powinno taką wiedzę posiadać. To tyle. To po prostu tyle.
Czyli rozumiem, że najpierw wyrazić otwartość na to, że rozumiemy państwa stanowisko.
Tak, ale wiesz, też opowiedzieć o metodach, żeby też oswoić, bo, bo rodzice, wiesz, myślę, że boją się takiego, nie wiem, właśnie zwulgaryzowania, tak, albo ta, ta tak zwana seksualizacja, tak, która, która chodzi y, gdzieś tam też po mediach, że dzieci są seksualizowane.
Mhm. Tak.
Edukacja nigdy nie seksualizuje. Seksualizacja jest postawieniem dziecka jako obiekt seksualny. W edukacji tego nie ma przecież.
Mhm.
Um, powiedzieć, jakich metod używamy, nie wiem, pokazać te plansze, czyli jakby też czemu to służy,
Czemu to służy? Mhm.
Myślę, że to oswaja temat i nigdy mi się nie zdarzyło w mojej praktyce zawodowej, żeby rodzic to zanegował, nawet jeśli na początku był zaniepokojony, tak?
Okej.
Wręcz odwrotnie, zdarza się często tak, że rodzic mówi, okej, no to, to uf, tak? To znaczy, że jakaś praca została odrobiona i wręcz rodzice są ciekawi, no to może pani da mi wskazówkę, jak ja mam w domu, tak, reagować.
Mhm. Jeśli trafiamy na rodzica, który oczywiście chce rozmawiać, prawda?
Ale też nie demonizujmy rodziców.
<laughs> Tak, ja nie demonizuję.
Nie demonizujmy rodziców.
Natomiast fakt jest taki, że nieraz trudno.
Tak, temat jest trudny. Temat jest trudny i um, też miejmy z, z tyłu głowy to, że rodzic nie musi być ekspertem od rozwoju psychoseksualnego, um, czy w ogóle od pedagogiki, czy psychologii.
Mhm. Oczywiście.
Um, warto poddać, nie wiem, jakąś literaturę rodzicom, um, opowiedzieć o tym, zrobić spotkanie dla rodziców. Paradoksalnie rodzice bardzo fajnie reagują na takie spotkania grupowe, gdzie jest zaproszony jakiś ekspert nawet zewnętrzny, który opowiada o tym, um, który powołuje się na fakty, fakty naukowe, tak, które są, mają swoje uzasadnienie.
Mhm.
I myślę, że to odbarcza wtedy um, no, rodzica z tego, że dzieje się coś złego na terenie przedszkola, bo się nie dzieje.
Słowem podsumowania, co chciałabyś powiedzieć każdemu i każdej nauczycielce wychowania przedszkolnego, e, która czuje się niepewna w tym temacie?
Chciałam powiedzieć, że rozumiem, bo, bo temat na pewno nie jest łatwy. E, Temat jest dosyć kontrowersyjny i wymaga dużej e, takiej delikatności i zachęcić do tego, aby zdobywali wiedzę profesjonalną.
Świetnie. Bardzo Ci, Ola, dziękuję za to, że mogliśmy chociaż trochę porozmawiać na ten temat, e, i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości będziemy mogli go bardziej rozwinąć.
Bardzo dziękuję. Wielkie dzięki.
A Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami. Serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do komentowania i do zobaczenia już niebawem.
Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.